Dzisiaj 3 stycznia, a zatem wspomnienie świętej Genowefy, patronki Paryża, która żyła w latach 422-512. Jak wielkie było zaś wstawiennictwo świętej Genowefy dla tamtego miasta, niech świadczy fakt, że gdy barbarzyńscy Hunowie pod wodzą Attyli najechali Galię, niszcząc i paląc wszystko na swej drodze, również w Paryżu zapanowała panika. Jednakże święta Genowefa zaczęła przekonywać paryskie niewiasty, czy też może bardziej trzeba by powiedzieć, że niewiasty z Lutecji, bo Paryż wtedy nazywał się Lutecją, żeby modliły się one razem z nią i pościły, błagając Boga, aby owo niebezpieczeństwo minęło miasto i aby one również właśnie przyłączyły się do niej w tych modlitwach, które Genowefa zanosiła za tym właśnie miastem. Z kolei mężczyzn święta Genowefa zaczęła namawiać, aby pozostali w Lutecji, czy też przyszłym Paryżu, i nie przenosili swego dobytku do innych miast, które były uważane za bezpieczniejsze. Bowiem okaże się to niepewne i część z tych miast zostanie właśnie spustoszona przez najeźdźców, podczas gdy to właśnie Lutecja, czyli Paryż, dzięki opiece Chrystusa wyjdzie z opresji bez szwanku. Namowy te wywołały jednak wściekłość u zdesperowanego i zdezorientowanego tłumu, przerażonego bliskością zagrożenia. I, jak to często bywa, taki ślepy gniew i rozpacz obróciły się przeciw osobie, która naprawdę chciała pomóc, dostrzegając pewne rzeczy w dalszej perspektywie. Zaczęto zatem wyzywać świętą Genowefę od czarownic i pseudoprorokiń, mówiąc, iż chce ona szkodzić i sprzeciwiać się bezpieczeństwu społeczności przez zniechęcanie do ucieczki. I nie skończyło się tylko na tym. Zmawiano się bowiem również, aby ją zabić, czy to przez ukamieniowanie, czy przez utopienie w rzece. Ona tymczasem cały czas wraz z grupą paryskich matron modliła się i czuwała, aby Bóg odwrócił od Lutecji, Paryża, niebezpieczeństwo wrogiego najazdu. Zaś o złych zamiarach mieszkańców usłyszał pewien archidiakon paryski, który pamiętał dawną przepowiednię biskupa świętego Germana odnośnie przyszłej wielkiej świętości właśnie Genowefy. I jemu to udało się przekonać tłum, iż jest ona Bożą służebnicą, zatem aby porzucili oni swe niecne zamiary względem niej i sami pozostali w spokoju.
Niedługo zresztą potem okazało się, iż wszystko spełniło się zgodnie z wcześniejszymi słowami świętej Genowefy, bowiem Bóg dzięki jej wstawiennictwu spowodował, iż Hunowie zawrócili z kierunku marszu na Lutecję, Paryż. Co wywołało też wielką radość mieszkańców i ich dziękczynienia dla miłosiernego Boga oraz szacunek dla niej. W dawnych przedstawieniach graficznych często zwykło się też przedstawiać świętą Genowefę z zapaloną świecą, którą to stara się jej zdmuchnąć diabeł i która jest ponownie zapalana przez anioła. To wyobrażenie było zaś skrótem myślowym przedstawiającym pewne zdarzenie z jej życia i wskazującym na jego demoniczny kontekst. Otóż zdarzyło się kiedyś, iż podczas bardzo wczesnego, to jest jeszcze przed świtem, pielgrzymowania świętej Genowefy wraz z innymi pobożnymi niewiastami do kościoła świętego Dionizego, pierwszego biskupa paryskiego, męczennika, któremu ścięto głowę, przy powstaniu której to zresztą świątyni Genowefa wcześniej była bardzo zaangażowana, a która to świątynia znajdowała się poza murami miejskimi, zdarzyło się właśnie, iż niewieście, która oświecała tę drogę w ciemnościach dla całej grupy, zgasła świeca. Stało się to powodem zaniepokojenia dla jej towarzyszek ze względu na panujący wokół mrok nocy oraz liczne, niewidoczne w ciemności kałuże. Święta Genowefa kazała zatem podać sobie tę zgasłą świecę, gdy zaś tylko ją wzięła, świeca natychmiast zapaliła się ponownie i w ten sposób niesiona przez świętą Genowefę oświecała wszystkim drogę już do samego kościoła. Nie był to zresztą jedyny taki przypadek, gdy w niewyjaśniony sposób świece zapalały się w dłoniach świętej Genowefy, a co więcej, cierpiący ludzie po dotknięciu się wosku z takich świec bywali uzdrowieni. Można by zatem powiedzieć, iż dłonie świętej Genowefy płonęły niewidzialnym niebiańskim ogniem, czego potwierdzenie właśnie w kontekście wypędzania złych duchów będzie niebawem przedstawione. Zanim o tym jednak zostanie wspomniane, należy jeszcze opowiedzieć i o egzorcyzmach, jakich dokonywała święta Genowefa. Otóż przyprowadzono do niej kiedyś w Lutecji, Paryżu, 12 opętanych osób, mężczyzn i kobiet, z prośbą, aby im pomogła. Święta Genowefa zwróciła się zatem o wsparcie do Chrystusa i zaczęła się modlić. Wówczas zaś rozwścieczone demony spowodowały unoszenie się tych opętanych ludzi w powietrzu. Wtedy zatem święta Genowefa rozkazała zaprowadzić ich właśnie do bazyliki świętego Dionizego, ale demony przez opętanych krzyczały, iż tam nigdy nie pójdą.
Jednakże skoro naznaczyła każdego z tych biednych ludzi znakiem krzyża, przebywające w nich złe duchy spokojnie już poddały się temu poleceniu. Następnie przybyła tam i święta Genowefa i rozpoczęła się dalsza część modlitw. W końcu każdy z opętanych został ponownie pobłogosławiony przez świętą Genowefę, co spowodowało uwolnienie. Wychodzące zaś złe duchy objawiły się przez dojmujący smród, który poczuli wszyscy przebywający w kościele. Cierpiący byli już jednak wówczas wyzwoleni, za co złożono dzięki Bogu. Święta brała również udział w misjach na zewnątrz miasta, co stało się przyczynkiem do podjęcia przez nią i tam różnych antydemonicznych działań. Otóż był to czas upadku Cesarstwa Rzymskiego i jego władzy oraz autorytetu, a stąd i różne plemiona walczyły wówczas pomiędzy sobą, co było spowodowane wędrówką ludów i nową rotacją ośrodków władzy. Jak zaś bywa zazwyczaj podczas takich walk, cierpieli ludzie. W czasie zatem jednej z takich wojen plemiennych doszło do długotrwałego, to jest około aż dziesięcioletniego, oblężenia Lutecji Paryża przez Franków, co w końcu doprowadziło do wybuchu głodu w mieście. Święta Genowefa bardzo zaangażowała się więc w zorganizowanie pomocy przez sprowadzenie kilkunastu statków ze zbożem dla oblężonego miasta. Niemniej w jednym miejscu rzeki Sekwany znajdowało się bardzo niebezpieczne miejsce, gdzie zatonęło już wiele statków. Skoro zatem zbliżył się tam konwój rzeczny świętej Genowefy, rozkazała ona przybić do brzegu niedaleko owego miejsca, a następnie zaczęła się modlić i po pewnym czasie wskazała, iż to okoliczne nadbrzeżne drzewo jest powodem wszystkich katastrof. Rozrosło się ono bowiem do niespotykanych rozmiarów, a jego ukryte korzenie wyrastały z morskiego dna. Święta posłała zatem karczowników z rozkazem całkowitego wycięcia drzewa i wszystkich jego korzeni. Gdy oni przystąpili więc do tego zadania i rozłupali w końcu pień, wypłynęły stamtąd dwa olbrzymie węże i rozszedł się dojmujący zapach smrodu. Niemniej wszelkie wypadki w tamtym miejscu od tego czasu zakończyły się. W zdarzeniu zaś tym jedni dopatrywali się tylko zwykłego działania, które oczyściło trasę morską, drudzy wskazywali jednak, iż wcześniej było to tak zwane miejsce przeklęte, a zewnętrzne okoliczności zgnilizny i rozpadu zaistniałe podczas jego oczyszczania miały wskazywać, iż było też siedzibą złych duchów, które zostały stamtąd usunięte dzięki modlitwie świętej Genowefy. Jakkolwiek by to rozumieć, należy przypomnieć, iż od czasów pogańskich w rzekach i w zbiornikach wodnych przebywały rzeczywiście różne złe duchy, wykorzystujące owe miejsca i okoliczności, aby szkodzić ludziom, o czym zachowały się liczne podania.
Być może więc święta Genowefa jawi się również jako osoba, która rzeczywiście oprócz pomocy w usuwaniu zwyczajnych, zewnętrznych przeszkód pomagała wypędzać złe duchy z różnych miejsc związanych z wodą. Tym bardziej, iż nie była to jedyna przygoda tego typu, w jakiej uczestniczyła. Ważniejsze od tego były jednak cuda licznych uzdrowień, jakie dokonały się za jej modlitwą wstawienniczą w tych miejscowościach, do których przybyła po zboże. A z kolei w drugą stronę, gdy statki z żywnością dotarły do Paryża, całe miasto błogosławiło imię Genowefy. Gdy zaś z kolei przybyła kiedyś do miasta Tours, słynnego z wcześniejszej działalności świętego Marcina biskupa, który wypędził wiele złych duchów i pomógł wielu ludziom, wybiegło jej naprzeciw wielu opętanych, przez których duchy nieczyste krzyczały i są teraz palone podwójnym ogniem, to jest od świętego Marcina i od Genowefy. Skoro zatem weszła ona do bazyliki świętego Marcina i zaczęła się modlić za tych opętanych, znalazła niejako swe wyjaśnienie wcześniej wspomniana alegoria dotycząca świętej. Bowiem złe duchy krzyczały wówczas podczas swych katuszy, iż poszczególne palce dłoni Genowefy płoną Bożym ogniem niczym świece niebiańskie. Wprawiło to zaś demony w największy szał. Tak zatem święta Genowefa modlitwą i wykonaniem nad nimi znaku krzyża wyzwoliła tych opętanych, zmuszając złe duchy do ucieczki. Święta była również zapraszana do poszczególnych domów, aby wyzwalać cierpiących od złych duchów przez modlitwę, błogosławieństwo czy namaszczenie świętymi olejami, przy czym w jednym z takich przypadków również miało miejsce kolejne nadziemskie zdarzenie, bowiem okazało się, iż gdy świętej zabrakło błogosławionego oleju, na jej modlitwę ampułka ponownie się nim napełniła w cudowny sposób. Takie to zatem były przygody świętej Genowefy z siłami demonicznymi.